Alexis Mucci to nowa gwiazda Instagrama, którą obserwują miliony osób na całym świecie. Nikt nie jest jednak do końca pewny, czy ich uwagę przyciąga ciało kobiety, czy jej twarz. Trzydziestolatka bez żadnych kompleksów zamieszcza w sieci swoje zdjęcia. Nic dziwnego, może pochwalić się piękną figurą. Jest jednak coś, co wywołuje wiele kontrowersji wśród internautów. Chodzi bowiem o jej twarz. Według wielu ma ona sylwetkę supermodelki i twarz klauna. Na całe szczęście Alexis potrafiła obrócić swoją nietypowość w sporą popularność i nie ma najmniejszego zamiaru, by narzekać na swój wygląd.